Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, ale swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę jako jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscy, wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce, podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, uczynił Go znanym. Oto słowo Pańskie. Na początku było Słowo, chociaż bardziej by trzeba przetłumaczyć, tak jak Roman Brandstaetter tłumaczył, na początku jest Słowo. Ono cały czas je i wszystko przez nie się stało i nic, co się stało, właśnie nie stało się bez tego Słowa. Można powiedzieć, że przez Słowo wszystko jest przyobleczone. To Słowo jest pełne chwały, ono jest przyobleczone pełnością, chwałą. Jak słyszeliśmy w liście do Hebrajczyków.
Ten Syn, który jest odblaskiem Jego chwały i odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi. Podtrzymuje słowem swej potęgi. To słowo jest, jest potężne, ono, w nim jest wszystko. A jednak, mimo że temu słowu nic nie brakuje i to słowo mogłoby być z siebie zadowolone, tak jak nieraz nam może się zdarzać, że coś takiego powiemy, że sami jesteśmy oczarowani <laughs> swoim własnym słowem. I słowo mogłoby być oczarowane sobą, a jednak jest to słowo, które wychodzi, które nie jest tylko przy sobie, tylko wychodzi. Wychodzi, jest cały czas w drodze. Właśnie dlatego świat powstał, że, że to słowo nieustannie wychodzi, że ono jest wypowiadane. Tak jak każde dobre słowo, ono stwarza świat. Każde dobre słowo stwarza świat na nowo, podtrzymuje świat. Wiemy to dobrze, że dobre słowa nas podtrzymują przy życiu. To słowo ciągle nas stwarza. Gdyby, gdybyśmy nie słyszeli dobrych słów skierowanych do nas, do naszego życia, to bylibyśmy pełni zrezygnowani, byśmy byli pełni zwątpienia, zasmucenia, zniechęcenia. Więc to słowo cały czas wychodzi, ono jest wychodzące, ono jest zawsze w drodze i idzie ku innym, a przez to, że stało się ciałem, to jest z innymi, w drodze. Przychodzi do domu Zacheusza, dzisiaj chcę być u ciebie w domu, mimo że ten dom dla wielu jest niecny, że ten dom nie zasługuje na odwiedziny. Albo jest wędrowcem, który słucha, jak uczniów idących do Emaus, syn Hodos, droga synodalna, czyli syn Hodos, czyli wspólna droga. Słowo jest na wspólnej drodze z nami. I jest tak bardzo radykalnie na tej drodze ku nam i z nami, nie tylko ku nam, z nami, że ono wychodzi, wychodzi z siebie. Można powiedzieć, że, że Słowo właśnie wychodzi z tego swojego boskiego, z tej swojej boskiej strefy komfortu i idzie w kierunku tego, co nie jest komfortowe. Logos, który jest w łonie Ojca, wychodzi z tego bezpiecznego, utulonego bezwarunkową miłością miejsca i idzie na peryferia, do tego, co kruche, co słabe, niedoskonałe, co nieusłyszane, co niezauważone, co niezaafirmowane, co nieprzyjęte, co zawstydzone, co, za, za, co wyśmiane, albo jak pisze święty Paweł, to co głupie w oczach świata.
Bóg wybrał to, co jest niskiego rodu, co wzgardzone. W ogóle to, co jest niczym. Właśnie tam idzie Słowo. I nie tylko tam idzie, bo byłoby to już jakieś pocieszenie, że Słowo idzie do tego właśnie, co jest, co nie jest, co jest kruche, co jest słabe. Byłoby to bardzo łaskawe, tak jak łaskawy jest każdy nasz gest wobec każdego potrzebującego. Ale tu się stało coś jeszcze więcej, coś jeszcze bardziej radykalnego, że to nie jest tylko łaskawy gest Boga. W tym okrutnym świecie jakiś, yy, jakiś gest pełen miłosierdzia, tylko że, że Słowo przyoblekło się w to, co nie jest. Przyoblekło się w to, co wzgardzone. Przyoblekło się w to, co jest odrzucone. Przyoblekło się w to, co jest zawstydzone. Przyoblekło się w to, co jest zranione, co jest skrzywdzone, co jest wyśmiane, zawstydzone. On w to wszystko się przyoblekł. I dlatego go nie rozpoznano. Przyszedł do swoich, a swoi go nie rozpoznali, bo nie jest łatwo rozpoznać, to znaczy nie tylko chodzi o zauważenie, ale przyjęcie tego, co nie jest. Że bardzo trudno jest nam przyjąć to, co jest słabe, co jest kruche, co jest zawstydzone, co jest wyśmiane, co nie ma wartości, co jest zranione, co jest skrzywdzone na różnych poziomach. Nawet można powiedzieć w Kościele bardzo trudno jest przyjmowane to, co jest skrzywdzone i to, co jest zranione. I to, co jest zawstydzane w świecie, to nie zawsze znajduje swój dom w Kościele. A Słowo w to wszystko się przyoblekło. Dlatego zostało nierozpoznane, bo przyoblekło się w to, co nie jest. A to, co nie jest, nie ma żadnej wartości. Nie miało Słowo żadnej wartości dla tych, którzy zamykali domy i gospody przed Słowem. Nie miało wartości to Słowo, bo było zbyt kruche, zbyt słabe, zbyt małe, nie miało potęgi, nie miało ze sobą wojsk i złota. Niczego nie miało. Przyoblekło się w to, co słabe i to jest kruche. Ale ci, którzy je przyjęli, stali się dziećmi Bożymi. To znaczy, którzy? Którzy to są ci, którzy przyjęli? To są ci, którzy, którzy sami są przy sobie I którzy są przy sobie w tym, co jest kruche, co jest słabe, co nie jest, co jest zawstydzone, co jest słabością, co jest zranione, co jest skrzywdzone. Że rozpoznać mogą słowo ci, którzy nie uciekają przed tym, co w naszym, co w naszym życiu jest zmaganiem i co jest trudne. Bo ono przychodzi właśnie do tego, co jest naj, najtrudniejsze. Ono nie przychodzi do naszej chwały, ale przychodzi do tego, co często w naszych własnych oczach czy w oczach ludzi jest pozbawione chwały. I w to się właśnie przyoblekło. To jest naprawdę skandaliczne. Ewangelia jest naprawdę skandaliczna. Zobaczmy, że my często też jakby w takich kategoriach religijnych myślimy, że no żeby przyjść do Boga, to trzeba być jednak przyobleczony. Sprawiedliwość, dobre uczynki. Zbieramy te dobre uczynki, modlitwy. I dobrze, jeśli są dobre czyny, i dobrze, jeśli są modlitwy, ale nie jako coś, co mamy się przyoblec, żeby się upodoba- upodobać Bogu, tylko to raczej wynika po prostu z, z bezwarunkowej miłości, że my chcemy być tak jak Bóg. Ale żeby przyjąć właśnie to słowo, trzeba, trzeba przyjąć, trzeba wytrzymać przy tym, co jest trudne w nas. I pozwolić Jezu, Słowu, żeby ono się przyoblekło to w nas. I żebyśmy my pozwolili się też przyoblec Bogu, bo właśnie za tym ukrytym Słowem, które przyoblekło to, co nie jest, jest wszystko. Nie ma tam chwały i potęgi, które przemijają. Nie ma tam sukcesów, ale jest to, czego najbardziej, najgłębiej pragniemy. Bezwarunkowego przyjęcia i bezwarunkowej miłości. I to, co słyszeliśmy w ostatnim zdaniu prologu, to jest zdanie, które od kilku lat mnie, mnie, można powiedzieć, rozwala trochę. Boga nikt nigdy nie widział. Jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, uczynił go znanym. To znaczy, że Słowo wychodzi do świata, ale jednocześnie ciągle jest w łonie Boga, czyli w miłości. To Jan pisze po grecku, ale myśli po hebrajsku, bo jest Żydem. A to łono dla, dla Żydów, to słowo tutaj jest bardzo, oznacza bardzo wiele, bo to jest łono, czyli rechem, od którego pochodzi miłosierdzie, miłość Boga. Rachamim, taka pełna czułości. Czyli, że słowo jest w tej czułości Boga cały czas i przychodzi do nas właśnie nieobleczone w chwałę i w potęgę, żebyśmy zobaczyli tą bezwarunkową miłość, której On jest. Żebyśmy zobaczyli, że On jest utulony przez miłość Boga i przychodzi nas otulić.
Im bardziej staniemy w, w, przed Nim ogołoceni, nie, nie po to, żeby nas zawstydził i żeby nam coś wytknął, tylko żeby właśnie zobaczyć, jak, jak wielka jest ta bezwarunkowa miłość, którą nas otula. Nie otulają nas sukcesy, mogą do czasu nas otulić. Otulą nas dobre słowa ludzkie do czasu, potem się skończą, potem przyjdą złe słowa. Nie otulą nas pieniądze, to wszystko kiedyś zostawimy. Nie otulą nas, nie otulą nas wszystkie nasze dokonania ludzkie i duchowe, ale otulić nas może tylko ta bezwarunkowa miłość Boga. I to jest chyba najtrudniejsza rzecz w te Boże Narodzenie, żeby pozwolić się utulić. Żeby nie tylko się wzruszyć przed szopką, jak utulony jest ten Pan Jezus, przez Maryję, przez Józefa, tylko trochę trzeba samemu się położyć do tego żłoba i pozwolić się otulić. Otulić tą miłością, która otula to, co nie jest, co jest kruche, co jest słabe, co jest zawstydzone, co jest zalęknione, co jest zranione, co jest skrzywdzone, co jest nieusłyszane, co jest niedostrzeżone, ale co jest ukochane, co jest głęboko ukochane. I co to znaczy zejść do tego łona Ojca? To jest to, co Pan Jezus inaczej powiedział: jeśli chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, czyli wejdź do głębi twojego serca. To też jest taki wątek dla mnie jakoś bardzo ważny, że jak schodzę do głębi swojego serca, jak Pan Jezus zaprasza, to tam nikt nie zawstydzi, tam nikt nie ocenia. Tam możemy się spotkać w tym, co jest naj, najgłębsze w nas, najbardziej intymne, najbardziej delikatne, najbardziej kruche, ale też najgłębsze w nas. I że właśnie tam jesteśmy, jesteśmy utuleni tą bezwarunkową miłością Boga. Pozwólmy się więc w te święta otulić Bogu. Nie tylko otulajmy Go naszymi modlitwami, ale, otul, ale pozwólmy Mu otulić się właśnie tą miłością, w której On jest, a której nie zasłania przez żadną chwałę i żadną potęgę. I chociaż śpiewamy chwała na wysokości, ale śpiewamy razem właśnie z tymi, którzy, którzy nie mają chwały, albo których chwała jest tylko chwilowa, która jest labilna, dzisiaj chwalą, jutro, jutro skrytykują, ale w Nim możemy śpiewać chwała, bo w Nim chwałą jest właśnie to wszystko, co jest ukochane przez Boga. Amen.